Witam was bardzo serdecznie z tej strony, ja czyli Skurcz, ze mną dzisiaj są Demon, Dragonish, Gabor, AB, no, czytam oczywiście niki z Minecrafta, więc... <laughs>
Umiejętność czytania.
Steve Master, kotek, kotek, kot, kot.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam.
A tak na serio są Detektyw Nachos, Demon, Dragonish, AB, Gabor, Neku, Rice, Vexi i Amongo.
Dzień dobry. Cześć,
Zostałem
Ale mam
cześć.
czarnej
Yo!
żelki.
Cześć, cześć.
kwadraty, czuję się zaszczycony.
Dlatego się przydają dwa monitory.
Gramy dzisiaj w SCP w Minecrafcie.
Albo Minecrafcie w SCP.
Tak jak pan Skurcz powiedział.
Żelki.
W Minecrafcie SCP Minecraft.
Albo Mine Labie? Oj.
O, co jest?
Minecraft na przykład.
W buzie widzę.
O.
Nie, w tym nie.
O,
Dobra.
Dobra, bye bye.
dobra, to czytamy, panowie, czekaj.
Czym jestem? A, dobra.
Okej, kogo my tu mamy w teamie?
Class D.
O, jak tu się drzwi otwiera?
Ale nie ogarnęłam, czekajcie. O, dobra, już jestem.
Prawym.
Łom.
Prawym?
Prawym.
Okej, dobra. Bo inne drzwi po prostu były.
Uważaj na podejrzanych typków, żeby ci rzeczy nie zwinęli.
Ajajaj.
Musisz...
A jestem czarna, więc wiesz, uważaj.
Ja czarnych szanuję, więc no, ja się z nimi dobrze trzymam.
Wow, wait, czemu?
Czarni to kumple. Od nich się kraść można nauczyć.
O, w ogóle widzę, że nasz koleżka Amongo jest z nami.
Koleżka, heheszka.
Oh shit! Oh shit!
O nie! O no, o, czekaj.
Oh shit, tam ktoś jest.
A mam kartę, mam kartę.
Chyba SCP-ek. Kurwa, to mnie goni.
Dimon, chodź za.
To mnie goni!
Nie! Uff, prawie
Chodź za.
Nie, zostałem w środku!
to w śluzie.
Zostałem w środku!
To ty szedłeś? A!
Otwórz tu.
W śluzie zostałem. O, dobra.
No. Ja się ciebie właśnie wystraszyłem, że to kurde ktoś mnie
Jak tam na skrzynkę?
Poziom trzeci.
ściga. <laughs> I dlatego spierdzielałem.
Ale tam coś, widziałem, że tam coś leciało.
O nie, okradli wszystko.
To chodź do.
Aha, to był naukowiec.
To trzeba było go bić z pięści, chyba że miał broń.
<laughs> Okej. Nie wiem, miał chyba kijacha.
Pamiętaj, grupowo go pobijemy, go okradniemy. Trzymajmy się w kupie.
Ale on coś znalazł, miał skrzynkę już.
Mam trzy karty. Mam cztery karty. Mam cztery karty.
Kurczę, podziel się!
Słyszę to?
Mam 914.
A nie, sorry, zapomniałem, murzyni się nie dzielą. <laughs> Oh shit!
O. <laughs> Chodźcie.
No i no kurde, rzucę nam kartę pewną.
O, jednak zrobił wyjątek.
914 tutaj jest.
<laughs>
Dobra, chodź.
Dobra, ulepszę wam na szybko.
Dobra. Pyk.
Sam chciałem ulepszyć.
New recipes unlocked? <laughs>
Zamknijcie to, żeby nie było podejrzeń.
Halo! Cheatujesz!
Po jednej, a ja swoją rzucę też.
Nie.
No i co ty robisz? Psujesz.
Tak, tak, tak było, nie zmyślam.
Cygan podkrada cygance. Nieładnie.
Mamy trójeczkę jedną i chyba dwie dwójeczki?
Nie, nie zrobiłeś to w ogóle, bo nie powinniśmy być w środku.
A.
No widzisz, psujesz.
Nie, no możecie być.
Ri!
Jedyne, czego nie można robić, to wrzucać takich samych kart, bo mogą się...
Ups.
Ups.
<laughs> Są dwie jedynki w środku, czy dwójki. No.
Dajcie mi jedną.
Trzy jedynki są.
Czy spaliliście?
Trzy jedynki.
<laughs> Jak jedynki trzy? Jedna jest...
No trzy jedynki. Jeszcze dwie tutaj macie.
Czemu mi dałeś?
Jedną wrzuciłem.
Co jest?
Naukowiec jest w zbrojowni chyba.
Mamy czwórkę i dwójkę.
A to czwórką...
Tak? Lecimy?
No chyba jedna osoba z kartą wystarczy. Idziesz ostatni albo przedostatni. Ktoś tu drzwi otwierał.
Okej. Czekajcie, tutaj jest SCP-500 i co mamy? Medic Room. Medic Room działa.
Chodź, chodź z nami, skurcz.
Wróćcie, mam trzy apteczki.
Kto psuje szkło?
Oh god! Oh god, naukowiec tu jest! Oh god! <laughs> O nie, strzelają we mnie, I'm dead. I will be dead.
No nie, wszystko okradzione.
Chodźcie. Chodźcie po prostu stąd.
Dobra, uciekłem.
W którą stronę? O, tutaj? Dobra.
Dokładnie.
Chyba sobie odpuścili mnie.
Nie mam karty w ogóle.
Ja mam pierwszy poziom, to daleko zajdziemy.
Dobra, ja jestem przy 0,12 teraz.
Ale my już w heavy jesteśmy.
Mhm.
Jak? Dlaczego?
No, mówiłem.
Ej, ja mam entrance zone.
O, mówiłem, żebyś się trzymał za nami, kurde.
Trzymałem się za wami, to naukowcy mi wlecieli z bronią.
Teraz musisz znaleźć wyjście. Ty masz tą kartę 4, nie?
Nie.
Tak.
Skurcz ma, skurcz.
<laughs> Ja mam.
Zarąbał.
Oh god, I'm dead, I will be dead. Nie chcę wam nic
No i
Nic tutaj nie ma.
mówić.
kurde, no i przez ciebie kartę straciliśmy dobrą.
No.
Chyba że mnie jeszcze...
Ja nie mam żadnej karty.
Dobra, już prawie, prawie uciekłem.
A ja mam poziom pierwszy, to daleko też.
Aj, I'm dead. <laughs> I'm dead.
No nie.
Ach, chowam się tutaj może.
Skurcz, twoja wina. O! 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 To jest jaje.
Czyli co?
Halo, my kumple!
No byś dostał strzała.
My kumple jesteśmy.
Dobra. Kurwa, mać się przestraszyłam.
<laughs> Proszę, proszę, escort me, escort me, I'm VIP. VIP protection.
Run, help, help.
No, tak, tak.
Help me.
Nie, ja idę tam dalej.
Wolność.
Równość. DM.
Wolność uprawnienia.
Żydzi do gazu,
Dobra, którędy się tu ucieka?
Tutaj do końca i masz
a czarni do pracy.
W tamtą stronę?
w lewo.
Tak, troszkę dalej poleci.
Tutaj do końca.
Gdzie, nie wiem, gdzie iść.
O, chodź.
A gdzie ty? Miałaś
Ucieczka! O, I'm back! Yeah! Kurde, pierwszy raz już od razu uciekliśmy.
Chodź i tam do drzwi.
Ale easy. Nadchodzi zemsta.
Ej, to wysadźmy placówkę w ogóle.
A ja nie wiem, czy włączyłem ktoś.
Jest włączone?
Urchy.
Mogę pójść do Heavy i poszukać.
Nice.
Nikt chyba nie włączał.
Ja mogę włączyć.
To ja pójdę włączyć, a przynajmniej niech jedna osoba włączy na dworze.
Nie no, już przy heavy jestem.
A, dobra.
Okej.
Dobra. O, ktoś tam biega po entrance'ie.
Ja.
To powiedz, jak włączysz głowicę.
A, wy się włączyć. Dobra, to się wracam.
Uwaga! Awaryjna procedura głowicy alfa została aktywowana. W przeciągu 90 sekund podziemna część placówki zostanie zdetonowana.
Dobra.
No, to oni zginą.
To sobie ktoś był.
Tylko trzeba uważać, żeby nie wyłączyli chyba.
No ja się kręcę tutaj w heavy, w entrance'ie.
I może.
A ja się zgubiłam.
Popilnuję. O Jezu, nie strasz mnie tak. Jesus. Wyskakują mi jumpscary na mordę.
Spotkałem naukowców i MT.
To strzelać do nich, nie?
No. Ja się gubię jeszcze w tej PC.
Da się tu ich jakoś naokoło wziąć?
Idę do Heavy.
Spróbuję ich naokoło, ale tu nic nie ma.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon 11, designacja 9A Fox wkroczyła do placówki.
Przy Warheadzie też nikogo nie ma.
Cały personel proszony jest o pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia procedury.
O, chyba ktoś wszedł do Warheada.
Procedura detonacji głowicy alfa została odwołana.
Idę na obserwatora.
Trwa restartowanie systemów.
Jest, mam go. Dorwałem jednego dziada. Włączam jeszcze raz głowicę.
Dobra.
Włączona.
Okej.
Uwaga! Awaryjna procedura głowicy alfa została aktywowana.
Na dworze są.
W przeciągu 90 sekund
MTF są?
Tak, na dworze.
podziemna część placówki zostanie zdetonowana.
Ja już raczej nie ucieknę. Wybuchnę sobie tutaj.
A gdzie są dokładniej?
Easy, zabiłam go!
The nice.
<laughs> Łatwo! Łatwo! <laughs> Nie wiem, kogo zabiłam, ale jestem szczęśliwa z siebie. Bo pół HP mi zostało, dopiero pół serduszka.
Ale skurcz jeszcze jest.
O kurde.
Ja się zgubiłem. <laughs>
No bo zaraz wybuchnie. MTF 3, F, 3 gate'a, MTF leży, a jeszcze ten naukowiec.
Gdzie ja tu łażę? U Plagusa jestem. I mnie wybuchło.
No.
Masz tutaj włącz obserwatora.
Buchło mnie!
Jak
Wysadziłem się, Allah Akbar.
Odrzuciło! Dobrze, Dimon go wysnajpiła.
O, GG.
Naukowców zaraziliśmy w ogóle.
H2D uciekły lamusy.
Dostałem Blindnessa. Co mi dało Blindnessa?
Pół serduszka, kurwa.
Zostajesz zarażony.
Klasa D uciekła, lamusy.
Uwaga, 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 uwaga.
O, dobra, dobra. Klasa.
Ogólnie jak będzie przerwa, to będę potrzebował chwili na tekstur pack.
Alright, alright, alright. MTF. No, trzeba przywrócić porządek. Halo, z kim jestem MTF-em?
No, ze
W którą stronę tu się idzie? No dobra, idę otwartymi drzwiami. Cię zaraz dogonię. Trzeba rozstrzelać tych dziadów.
Okej, tutaj pootwierane. Chyba tu byłeś.
SCP, SCP A.
W heavy?
Uciekaj. Tak.
Który SCP? O kurde, ała! Ała! Nie! <laughs> Nie! Co to był za SCP? Co to za SCP był? Jesus!
To był 0,76.
Ja pierdzielę, na parę strzałów. Nie było jak uciec nawet.
Ja tam klasę D goniłem jeszcze i mi twarz wywalił.
Co za dziady jedne. Trzeba tutaj teraz znaleźć kogoś do obserwacji. Gdzie tu są ludzie?
Znaczy możesz sobie jeszcze wybrać osobę do obserwacji numerem. Kliknij jedynkę na klawiaturze i powinno ci się wyświetlić takie
O, jest, rzeczywiście. Select to player, ok.
i dwa razy dany numer na
Umarłem.
Kto umarł?
osobę.
Jak obserwować?
Jedynką. Kliknij jedynkę i potem ci się wyświetla takie.
Ale najpierw tu masz ten. Obserwatora włącz.
Włącz obserwatora.
Na to.
No.
Teraz jedynkę.
Ej, fajne, to fajne. Teleport to player.
Siema.
Teleport to play.
Siema.
Jak to odpala?
O, Gaborowaty żyje.
<laughs> Schowałem się za rokiem. Nie wiedziałem, że jak się wbiega, ej, jak się wbiega w 106, to ciebie teleportuje.
Klikaj jedynkę, że wybierasz i dwa razy jak klikniesz, to teleportujesz do gracza.
<laughs>
Aha, dobra.
Nie
A eybi, jak umarłeś, to cię zabił?
Ja? Nie wiem, zabił mnie Rajs z łzowym.
A
<laughs>
Ej, a ty kim byłeś?
A.
śmiesznie było.
Ja byłem naukowcem.
Ej, to ja chyba ciebie biłem z łapki, a mnie 106 złapał.
No, <laughs> chyba tak, mnie też złapał 106 i Rajs mnie zabił łzowym, bo biegłem do...
Uuu.
próbowałem wyjść. No, ale Gabor się kampi, kurde, w tym,
Dużo już osób nie żyje.
Gabor.
Co to za są rzeczy w ogóle?
Co mu, <laughs> co mu zostało?
LOL, to są jakieś inne wymiary. LOL.
Latające główki.
Fajne to. Co to za niebieskie gówno? Jajko wielkanocne. Tu nic nie ma. Chmurka. Zatem nie ma...
Czerwoni...
Nie, za tym... Czego?
Czerwoni to ja... A, czerwony to SCP.
Zatem nie ma luzowego. Serio.
Ta, czerwoni to SCP.
Naprawdę to tylko niebo. To nie luzowy.
A jakie są SCP-ki w ogóle? Ktoś w to grał? Wcześniej?
wiem. 939, 106, 999, Plaga.
008.
O!
O, o!
O, chaos, siema. No to chodźcie na chaos, ziomale.
Mhm. Ua.
Dobra, pierwszy raz jestem chaosem.
Uuu.
Jezu, jaki oni
Ja też.
Ja już
Ja w ogóle
overpowered są.
drugi!
pierwszy raz co kimkolwiek jestem.
Ja już drugi. Uciekłem klasą D, pierwszy raz kurde grałem. Essa.
Dobra, chodźcie, ziomale, idziemy.
Essa. Ja ogólnie będę po tym odcinku potrzebował chwili, żeby pobrać te nowsze tekstury, bo coś chyba mam ten.
Czemu nowsze tekstury, co ci nie działa?
Czekaj, co? Jak to działa?
Bo nie mam broni.
O, dobra, chodzimy.
Mam łuki zamiast broni. Ale resztę mam normalnie, ale
<laughs> Ty
Ej,
mam.
prymitywie!
a ja powinienem strzelać strzałami, czy takimi <laughs> strzałami z łuku?
Ej, prymityw. <laughs>
No co? No mam tylko.
Ja strzałami z łuku strzelam, więc ten...
O.
Znaczy ja też mam arrowy, tylko że te arrowy to są takie amunicja jest.
Takie kulki.
Nie stać na prawdziwą broń, to sobie łuki kurde kraftuję.
Takie. Tylko no <laughs>
No tak, żartowałem z Abim, że to jest placówka za czasów dinozaurów. A, dobra.
Normalnie. O, wygraliśmy.
O, easy.
O, siema. No to, dobra, to na obserwator wszyscy.
Easy. <laughs> Tak się wygrywa.
A to było szybkie.
Kończymy.